Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie pranka, bo z tego co zauważyłem, uwielbiacie, gdy robię pranki na całym składzie, więc rączki mi się już zacierają za kamerką oczywiście Karinka, bo to jest...
Czyli znowu jestem wtajemniczona.
E, tak, Karinka znowu jest wtajemniczona, bo to jest mój ulubiony pomocnik do znęcania się nad ludźmi.
O Jezu, jak ja czuję się wyróżniona, ojej.
E, no tak, czujesz się wyróżniona, bo lubisz się znęcać nad ludźmi, tak?
Bardzo. To ty lubisz, a ja ci w tym pomagam.
To też lubisz to. to.
Nie, a ja po prostu ci pomagam.
W każdym razie w dzisiejszym odcinku będziemy się no, troszeczkę znęcać nad ludźmi z całego składu, bo w dzisiejszym odcinku powiem im, że już nie traktuję ich jako kolegów, przyjaciół, tylko jako pracowników i mają wykonywać moje polecenia, albo wylatują z kanału, zostaną po prostu zwolnieni ze służby obowiązku nagrywania na YouTubie i zobaczymy po prostu ich reakcję. Także w dzisiejszym odcinku przez calutki, calutki dzień będę mega, ultra perfidny, chamski, niemiły, bezczelny. Jakie są jeszcze synonimy do, do tego typu sformułowań?
No będziesz po prostu terrorystą, będziesz ich terroryzował.
Tak, dokładnie, będę, będę terrorystą, więc jeżeli ty, tak dokładnie do ciebie mówię, jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na moim paluszku, kliknij tam na dole i dąż do naszego kanału, bo jesteśmy aktualnie najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce w sumie już od ilu?
No długo, tak.
Pięciu miesięcy. Już od pięciu miesięcy jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Niewiele brakuje nam do miliona subskrypcji, także mam nadzieję, że zasubskrybujesz ten kanał. A my cóż, powinniśmy zacząć odcinek i w dzisiejszym odcinku porobimy sobie również zdjęcia, bo mam zamiar zostać fotografem, także będziecie mogli zobaczyć, jakie, jakie prace tutaj wykonałem. W każdym razie oczywiście nie będę miły w stosunku do nich, jak będę robić im te zdjęcia, będę mówić, że są beznadziejni.
A dla mnie?
E, czy tobie będę robić zdjęcia?
Czy dla mnie będziesz miły?
A muszę?
No chyba też nie, bo wtedy wyjdzie wszystko.
No chyba, chyba nie mogę być miły dla ciebie, więc też muszę być chamski.
No i tak, i tak rzadko jesteś, więc...
<laughs> Także cóż, zapraszam Państwa do oglądania.
Zobaczcie, jakiego mam ładnego case'a. Podoba ci się?
Czy nie?
Jak nie?
No jest obrzydliwe.
To jest z mojej osobistej kolekcji. Karina pochwala model Youngsters Wear.
O kurczaki.
O co ci chodzi? Bardzo ładne.
O nic mi nie chodzi, po prostu...
No twoje rzeczy są wieśniackie, po jednym praniu do wyrzucenia.
Że słucham?
Jakieś y, resort mi.
Że słucham po jednym praniu?
No co, ty krytykujesz mnie, to ja krytykuję ciebie.
Ale kłamiesz, ty perfidnie kłamiesz.
Nie, nie kłamię.
Ja mogę wyrazić opinię, że mi się to nie podoba, a ty kłamiesz w tym momencie.
Ale mi też się nie podoba, tak jak mówisz do mnie w tym momencie. Dlatego...
Dlatego nie reklamuj tego na moim kanale. Dobrze, proszę tutaj trzymać kamerę i, i podążać za mną. Adam, mogę cię poprosić na chwilę słówko?
Pewnie.
To da. Dredziarz, zostań, ciebie nie prosiłem. Eee, posłuchaj, trzeba posprzątać mój pokój.
Ale to z jakiej racji ja mam to posprzątać?
Takie, że jesteś moim pracownikiem i prosiłbym ciebie, żebyś posprzątał mój pokój.
Aha, no ale dlaczego ty się zachowujesz? Przecież to jest twój pokój, to dlaczego? Z jakiej racji mam to sprzątać?
Ale ty jesteś moim pracownikiem, więc stwierdziłem, że...
No ale nie jestem do tego, żeby tutaj sprzątać przecież.
Od dzisiaj jesteś do tego, żeby sprzątać.
Aha, to dzisiaj jestem do sprzątania.
Eee, tak, od dzisiaj, od dzisiaj jesteś do sprzątania, także prosiłbym ciebie, żebyś posprzątał mój pokój.
Mi zabronił, mi zabronił sprzątać tam, więc ja też się muszę...
Eee, chodź.
No powiedział, że mam tam nie sprzątać.
Po prostu proszę cię, żebyś to zrobił, tak?
To mogę wziąć do pomocy chociaż sobie parę
Nie, nie możesz, bo prosiłem ciebie, żebyś to zrobił.
Nie rozumiem, nie wiem dlaczego o co chodzi.
Idź ponagrywać kolegę z tutaj swojego z pracy i tyle.
O co chodzi? Czemu jest?
No nie wiem, mi też zabronił sprzątać, kazał mi trzymać kamerę.
Aha, i to będzie po odcinku.
Nie dyskutujcie, tylko proszę iść.
Dobra, dobra, no okej, to idę, idę.
No idziemy, idziemy, no.
To co mam tam zrobić? Odkurzyć, podmywać wszystko, tak? Wszystko ma być podmywane, odkurzone.
Co ty Pozmywane, tam nie masz co zmywać, po prostu idziesz i czyścisz mi pokój, tak? Chcę, żeby było czysto, bo jest brudno. Ona nie posprzątała, ona nie musi sprzątać, bo ona nagrywa dzisiaj, więc ty masz posprzątać, proszę bardzo.
No ale co mu odpieprzyło? O co chodzi z tym? Że ja mam tutaj sprzątać i tego w ogóle nie rozumiem.
No,
Czemu?
powiedział mi, że ja mam trzymać kamerę i mam się go słuchać i nic nie robić.
Jeszcze to jego zwracanie się mówi, idź z kolegą tutaj, nagrywaj kolegę jak sprząta.
No wiesz, że on ma swoje humorki jakieś ten, no może to, to co, może do, to coś, do, do czegoś to ma służyć, tak?
Pracownika. Aha.
No, no nie wiem.
No tak, no to czyli my teraz mamy służyć do tego, żeby sprzątać ten dom. Nie, ja tego nie rozumiem, nie?
Mm.
To, to mnie w tym momencie przerosło, nie, nie wiem.
No dobra, no, no lepiej posprzątaj, żeby nie było później jakichś problemów większych.
Dobra, posprzątam już po prostu, żeby się odczepił i tyle. Nie, to, to jest żałosne naprawdę. Dla mnie to jest żałosne. Jeszcze taki tu jest syf, a ja to mam sprzątać.
No do czyścioszków nie należymy.
Co? To wszystko jest ogarnięte, nie?
No tak.
Pięknie.
Posprzątane?
To jest posprzątane, no jeszcze, jeszcze mogę coś ogarnąć jak trzeba.
E, aktualnie to mi wystarczy. E, tutaj proszę jeszcze poprawić łóżko i będzie ok. No i cóż, Karinka, chodź, nie nagrywaj go już. E, wykonał swoją pracę, także wydaje mi się.
Lecimy?
Chociaż tu mógłbyś jeszcze pozmywać, bo, bo jest brudno, także...
To idę pościerać.
Nie potknij się, tak? Nie potknij.
Dobra.
Ile ta świnia już waży?
No z dwadzieścia kilo na pewno.
Ile?
Z dwadzieścia kilo?
dwadzieścia kilo?
Mhm. No ja już nie jestem w stanie jej podnieść.
Serio? Daj, ja ją podniosę. Czy nie przerywać jej?
Nie, no nie wolno przerywać jak je.
A dlaczego?
No bo je, ja też muszę zjeść.
Ile ważysz? Więc niż świnia. <laughs> Co jest?
A jaki masz plan na dredziarza? Bo on jest taki, wiesz, nieugięty.
No nieugięty, no normalnie się nie ugnie pod y, groźbą moich słów, ale już pod groźbą prawników się ugnie.
Myślisz?
Myślę, że na pewno. Wiesz, jakie są kary umowne? Wiesz, jakie są kary umowne, Karinka. Bo sam ci je wpisałem na umowę. Wiesz, biznes biznesem, ale miłość miłością. Biznes is biznes, Karinka. Także doskonale wiesz, jakie są konsekwencje tego, więc, więc chyba się ugnie, czy nie?
Myślisz? Zobaczymy. On jest, on jest twardy, on jest twardy.
Chyba że chcesz sobie całe życie spieprzyć. Nie aż tak.
On jeszcze by z tobą wynegocjonował inne warunki.
Wynegocjuję?
Wynegocjował.
Nie wynegocjuję. To co, zaczynamy? Dzwonić po prawnika?
Tak, tylko ja muszę szybciutko zabrać talerzyk śwince, bo zaraz go zbiję.
Szybciej, szybciej! Nie no, tak to mnie tylko po prostu ośmieszysz, jak śmiecia!
Dawaj, dawaj. Ale nie, nie tak, nie tak, poczekaj.
Przestań, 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 w tym momencie przestań.
Te, teraz zobacz.
Chcesz mnie ośmieszyć? Chcesz mnie na tej gali ośmieszyć? Co?
Ale nie denerwuj się, on teraz pewnie zobaczył tylko kamerę i dlatego się wygłupia. Tak to na poważnie robił przed chwilą. Zobacz, jaki jest spocony cały i zmachany.
A mnie to nie obchodzi, że on jest spocony. Chcę mnie po prostu ośmieszyć na gali. Swojego pracodawcę chcesz ośmieszyć na gali. No jesteś niepoważny.
Szmaciarzu, nienormalny jesteś, na mnie ludzi nasyłasz?
A to... Weź, weźcie go złapcie.
Chory jesteś? To zostaw, weź odejdź, Adam, nie denerwuj mnie, ja chcę z nim porozmawiać.
Dredziarz, poczekaj, poczekaj, no ale o co chodzi? Ale o co chodzi? Ale o...
Na mnie ludzi nasyłasz, nazywasz się przyjacielem jakimkolwiek?
Dobra.
Przyjacielem?
Czy kim? Nawet nie kolegą, śmieciem, śmietnikiem najgorszym. Prawnicy, żeby do mnie wydzwaniali?
No ale...
Karinka, wiesz coś o tym?
Ja nic nie
Ale to jest twój szef,
To?
wiem.
ale to jest twój... No
Jaki szef?
Nie
Żaden szef,
to jest twój szef, no!
dotykaj mnie.
nawet szef się by tak nie
Przecież...
Nie dotykaj mnie.
zachował.
Ale...
Ty jesteś moim pachołem, nie rozumiesz tego?
Nawet Ty jesteś pachołem najgorszym, jesteś śmieciem, nie, nie nazywaj się człowiekiem, nie jesteś człowiekiem, jesteś potworem.
Dredziarz, uspokój, uspokój się, uspokój się! Uspokój się, dredziarz! Dredziarz, uspokój się.
Jesteś pachołem, w tym momencie masz iść pisać trzy piosenki.
Prawników? Pachołem? Żałosne to jest, co robisz.
Rozumiesz? Rozumiesz?
Tak się nawet człowiek nie zachowuje.
Dobra, dredziarz, wyko wyko wykonuj polecenia, dredziarz.
Ohydny jesteś, śmierdzący, najgorszy, okrutny, brudny, najgorszy pracownik. Wy...
I do domu.
Dredziarz, uspokój się, naprawdę idź, idź wykonuj polecenia, no to jest twój szef, więc powinieneś
Już! Piosenki pisać.
Wykonuj polecenie. No to ty może będziesz
wykonywać.
Mam? Mam
wykonywał
No ja właśnie
zadzwonić?
polecenie.
wykonuję, no staram
No to wykonuj
Mam, mam, mam
się, tak?
dalej.
zadzwonić? Chcesz karę?
Dzwoń, dzwoń.
Dobrze.
Dobrze, idź. Piosenki?
No to się może źle, źle skończyć, naprawdę.
Piszesz to czy nie? Ostatnia szansa, bo dzwonię, przysięgam ci, dredziarz. Chcesz mieć spieprzone życie?
Chcesz mnie zasz zaszantażować?
Ale chcesz mieć spieprzone życie?
Przez twoje rządy, bo się poczułeś?
Ale chcesz mieć spieprzone życie?
Czujesz się lepszy?
Chcesz mieć spieprzone życie?
Nie jesteś lepszy.
Chcesz mieć spieprzone życie? Podpisałeś to podpisałeś. Masz się słuchać.
Żałuję tego dnia! W każdym razie napiszę te piosenki, ale... bo lubię muzykę i do tego mnie zmuszasz, ale nie chcę mieć z tobą nic, nic wspólnego. Jesteś najgorszą gnidą, najgorszym, brudnym menelem, szefem, jaki schodzi po tej ziemi i możesz sobie rozkazywać.
Dobra, dobra, odpuść dredziarz, odpuść.
Ja nie chcę brać w tym udziału. Jesteś najgorszym szefem, jakiego znam.
Dobrze. Szybciej, szybciej, szybciej! Zapieprzać. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jest tarczowanie? Ciebie kobieta pobiła.
Żałosne!
Chcesz się potarczować?
Ćwiczyć.
No ja ćwiczę, ale mi przeszkadzasz, łazisz i nagrywasz i ten.
Chodź, ćwicz. Dobra, chodź, ćwicz, chociaż trochę zobaczą widzowie, że się starasz, naprawdę.
A ty jak trzymasz tą kamerę?
No prosto!
Umiesz trzymać tą kamerę? Nie trzymasz prosto.
Umiem. Co się czepiasz znowu?
Nie, nie umiesz trzymać prosto. Ćwiczyć! Kazałem przerwać? Nie śmiej się.
Dobra, chodź Mariusz, ćwicz.
Nienormalny, nienormalny.
Chodź Mariusz, chodź.
Dobra, weź Lizusie, że się zamknij.
No jaki litusie, no to jest nasz szef, no to musimy wykonywać, tak?
Ćwicz.
Jego polecenia.
Bo zaraz zadzwonię poprawnika do ciebie. Dredziarz już poszedł, po, poszedł pisać pioseneczki, poszedł pisać pioseneczki, poszedł.
Ale za co, za co? No dobrze poszedł, ale za co, jak ja ćwiczę? Ty nie widzisz, ślepy jesteś?
No to ćwicz.
Zaraz będę ćwiczył, zaraz, bo
Ćwicz.
Musimy sobie zapracować na to.
teraz przerwę mam i idę się napić.
Dobra, to co mamy robić teraz? Też mamy dalej trenować? Oni, oni nie rozumieją, ja, ja rozumiem, bo my musimy sobie zapracować na tej fame, ja to, ja to rozumiem.
Jesteś na skraju, na granicy, rozumiesz? Na granicy.
Weź się odwal, napić się muszę, co mam nie pić?
Na granicy, jesteście wszyscy tutaj na granicy.
Ale co, może mam nie pić jeszcze, tak? I nie jeść może jeszcze.
Nie napiszę tych piosenek.
Wysłucham?
Nie napiszę tych piosenek. No nie, poproś.
Dredziarz, no ogarnij się już lepiej.
No co? Co, co rozkazy wydawać?
No ale...
Masz mnie poprosić.
Dobra, dredziarz, weź już się zamknij.
Dzwonię do prawnika w tym momencie.
No nie zamknę się. No dzwoń, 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 wszystko jest na kamerach, jak się zachowujesz, wszystko jest pokazane, ludzie zweryfikują, jaki jesteś naprawdę. Żałuję tej umowy i żałuję, że cię poznałem, nie jesteś nawet kolegą, jesteś śmieciem, najgorszym śmietnikiem, idź stąd, nie chcę na ciebie patrzeć. Dobrze, że się schował.
I co, piszesz tę piosenkę?
No już piszę, nie chce mi się kłócić, piszę coś na jego poziomie, bo przecież on jest jakiś, nie wiem, niepoważny chyba, nie? I w sumie przerwę na chwilę pisanie tego tekstu, powie, powiedz mi, Karinka, on też cię tak traktuje, tak?
Mhm.
Czy nie? Traktuje cię tak czasami?
No tak, no, no, no zdarza mu się.
W taki sposób? Ale tak prywatnie, nie tak to, co widzimy na, na co dzień, tylko tak y, prywatnie.
No tak, no, no zdarza mu się, jest taki sam wobec mnie, jak teraz wobec was.
Tak? A często się to zdarza? Jego takie zachowanie?
No dosyć, dosyć często, no.
Ale to się musi skończyć. Nie traktuje nas jak ludzi, tylko traktuje nas y, jako osoby, które po prostu y, robią mu hajs. I tylko tyle.
No wiem właśnie, tak, tak nie powinno być.
Y, dlatego tak nie powinno być, bo tak się nawet nie zachowuje żaden pracodawca. Także zero ludzkich odruchów, naprawdę. Ja kończę ten tekst, zaraz y, skończę to pisać, napiszę coś mu, żeby miał...
No ale on tam chciał te trzy piosenki, to lepiej, żebyś zrobił trzy, bo będzie później jeszcze dym.
Zro zrobię jak zrobię, zrobię to w swoim tempie. Jeśli chcę, żebym mu napisał piosenki, y, to już mu napiszę.
Dobra, raz, dwa, trzy, wychodzimy, yy, lecimy robić zdjęcia, także dredziarz, pakujemy się, ładnie się ubierz, bo mają być profesjonalne zdjęcia, ja robię dzisiaj profesjonalne zdjęcia wam, yy, także proszę
Zdjęcia?
No, no to musisz się przebrać.
się ubrać.
E, jeśli chcesz profesjonalne zdjęcie, to musisz się przebrać.
Ale Ja nie będę mieć robionych zdjęć dla mnie.
Co? Nadrabiasz, nadrabiasz rolę.
To wy macie wyglądać dobrze, ja nie muszę wyglądać dobrze. Zresztą ja nadra nadrabiam swoim urokiem osobistym, to wy nie macie uroku osobistego, charakteru, nie macie nic.
Aha! Aha! Okej! Okej, okej, tak.
Jesteście bez, bezbarwni.
Bezbarwni. Już? No i idź za nim, idź. Nagrywaj go, ponagrywaj go jeszcze trochę, niech ludzie zobaczą, jak się zachowuje. Idź tam za nim, ponagrywaj go jeszcze troszeczkę.
Jesteście gotowi? Ty chyba, ty chyba na zdjęcia, na zdjęcia.
Na co? Na przygodę?
Żadnej przygody nie będzie. Jak ty w ogóle się ubrałeś, dredziarz? Jak obszczy mur.
Zrób te zdjęcia!
Ładnie?
Ty się ubrałeś jak niewyżyty szesnastolatek.
A, czyli ładnie.
O, nawet banana wziął ze sobą.
Czyli ładnie. Tak, bananka, bo trzeba się zdrowo, zdrowo odżywiać się trzeba.
Ja rzuć mu tym bananem w twarz. W twarz mu.
Dobrze, pakować się do auta, jedziemy na zdjęcia. W tym momencie moje ciężko zarobione pieniądze na wasze utrzymanie tak naprawdę i robienie wam zdjęć, bo, bo byście do niczego nie doszli, gdyby nie ja. Chyba zdajecie sobie z tego sprawę.
No tak, zdajemy sobie z tego sprawę, to jest prawda.
Tak, tak, no zdechłbym na krawężniku, nie?
No, leżałbyś nieprzytomny.
No ale, ale staramy się, żeby zapracować,
Leż, leżałbym
Leżałbyś nieprzytomny.
zapracować sobie
jak trup.
Także proszę, jak trup, proszę do auta.
Już nie, nie miałbym sensu życia, nie?
No nie miałbyś.
Straciłbym wszystko.
Byś, jest, jesteś mniej wystarczalny niż ta świnia, bo ta świnia przynajmniej coś po, pogrzbera w ziemi i wyjmie jedzenie, a ty znikąd byś tego jedzenia.
I ci przyniesie do talerza, żebyś mógł dalej je konsumować.
No. Już. Okej, przyjechaliśmy pod Sony, bo niestety oni są tak beznadziejni, że nie potrafią sobie sami zrobić zdjęć.
Tam jest pizzeria, pójdziemy?
Eee, także...
Ty będziesz robił, a kto ma robić?
No oczywiście.
Trzymasz kamerę, jesteś kamerzysta, no to rób zdjęcia. Co ty myślałeś?
Oczywiście, że będę robić zdjęcia. Oczywiście, że będę robić zdjęcia, bo ty do niczego się nie nadajesz tak naprawdę.
Ja idę kupić wegetariańską karmę.
Żałuję, że cię zatrudniłem.
No ty będziesz mi robił zdjęcia, no ty myślisz, że ja tobie będę robił?
Szczerze, żałuję, że cię zatrudniłem. Takiego robola najgorszego.
Ty mi, nie ja tobie.
Ty robolu.
Ale ja ci mogę porobić.
Ja wiem, że możesz porobić, ale nie wiem, czy się do tego nadajesz. Potem sprawdzimy twoje predyspozycje.
Urodzony, to mam we krwi, we krwi.
Nie, już jesteś tak śmieszny i tak żałosny, że aż się śmieję.
Dobra, Robolu, idź, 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 Robolu.
Ja już się z ciebie śmieję. Okej. No idę, idę.
Idź, Robolu.
No a co, wy za mną nie idziecie?
Robol będzie mi mówić, co ja mam. Ty idziesz za mną co najwyżej.
To zapraszam.
Kluczyki masz sklerotyku?
Słucham? Ale to jest twój obowiązek, żeby wziąć kluczyki.
Kluczyki wziąłem?
Ty jesteś moim robolem. Robolu najgorszy. Dobra, jak ty w ogóle się ubrałeś na te zdjęcia?
Dobrze, nałożyłeś tą aureolkę?
Ja kupiłem drogi, drogi aparat.
Nie, to mi zależy, żeby jakościowo filmy wychodziły dobrze, dlatego się pytam, czy dobrze to
Załóż to. Załóż tą.
Kupiłem drogi aparat.
założyłeś. No i dobrze, że kupiłeś.
No...
Przetarłeś go chociaż?
Oczywiście, że przetarłem, ale ty się nie pytaj mnie.
No.
Miałeś jakoś wyglądać na te zdjęcia.
To się pytam.
A wyglądasz jak totalny menel.
No to wyglądam normalnie, to ty wyglądasz źle jak kleja.
Wyglądasz jak menel.
Pokaż, nagraj swoje buty, nagraj swoje
Dobra,
No i
buty,
przyczepiasz się cały dzień.
co?
nagraj swoje... Pa, słoma z butów wystaje. Słoma z butów wystaje. W ogóle po co ja ci to noszę?
Weź.
Sam sobie to noś, nie będę tego nosił.
Nie no, zero wdzięczności, zero wdzięczności.
Daj spokój, ja stąd idę.
Nowo kupiony sprzęt, dobra, podniosę to naprawdę, bo to jest zero, zero kultury.
Ja też idę do auta, bo mi zimno.
Oni są niewdzięczni.
Dawaj szybciej! Oni nie wiedzą, bo oni myślą, że mają wszystko tak, a to trzeba sobie zapracować, tak jednak.
No i to jest prawdziwy pracownik. Pracownik miesiąca.
No, dobra, to idziemy robić fotki?
Tak, idziemy robić fotki. Tobie zrobię najlepsze, bo jesteś pracownikiem miesiąca, a im zrobię średnie.
No ja tego nie robię, żebyś się odwdzięczał, tylko po prostu chcę też dać coś od siebie, nie?
Dobra, y, trzeba zrobić zdjęcia. Ja nie rozumiem w ogóle, co oni robią. Stań w rządku, tak. Y, kto chce iść pierwszy?
Ja.
Ty byłeś pracownikiem y, miesiąca, więc y, ty y, idziesz pierwszy na zdjęcia.
A nie ja? Jak nie ja?
Nie, ty, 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 ty zastanawiam się.
Za mało sprzątałaś i gotowałaś.
Ty, ty powiedzmy, że, że druga jesteś. Zastanawiam się, obydwoje jesteście beznadziejni.
Ty jesteś beznadziejny.
Tak, tak jak ty?
Albo w ogóle nie będziecie mieć zdjęć.
W
O.
Dobra, okej, spoko, siema, trzymaj się sam,
ogóle...
Cześć.
idę na Warszawkę. Ciekawe, jak sobie poradzisz beze mnie.
Adwokat sobie z tą poradzi.
On nie chce wziąć pały od niego.
O, to da, da się?
No tak.
Dobrze, robimy zdjęcia. No i cóż, no proszę się ustawić, tak, do zdjęć. Ty idziesz pierwszy ze mną. Karina, trochę za bardzo się wypinasz. Ja nie wiem, Czy takie zdjęcia będą dobre.
Okej chyba.
No nie wiem, strasznie tą dupę wypinasz.
No o to chodzi.
Ty, bo ja się boję, że tam może pęknąć ten materiał.
Co pęknąć? Co pęknąć? Jak materiał pęknąć?
Biod, biodro takie.
Trochę jest tak nad, nadprężony za mocno.
To wy się cały czas prężycie i wam nie
Miesień jest naprężony.
Ale wy też, wy też wy, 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 wyprężacie się przed,
daje.
Jak, jak, jak guma na procy, tak ma ona tutaj.
przed sobą.
No co oni gadają? Normalne pozowanie, no.
Patrz, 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 ja też tak, normalna pozycja.
Normalne.
Nie ma, Karinka jestem, zrób zdjęcie.
Dobra, a w sumie jesteś, w sumie jesteś moim pracownikiem, to ja bym chciał takie zdjęcie, żeby przedstawiał moją firmę w odpowiedni sposób. Weź się połóż tutaj. Eee...
A wiesz, że ja to zrobię?
No okej, no ale ja chcę, żebyś to zrobił.
Nie, to ja zrobię, bo ja chcę.
Je... Jesteś moim pracownikiem, więc tutaj jakby, w sumie tak jak cię traktuję. Tak, tak, tutaj. Nie, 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 to troszeczkę, troszeczkę dalej. Troszeczkę dalej, tam, tam bardziej przy słupie. Wyobraź sobie, że tak, taki status jaki masz, musisz pokazać. Czyli na glebę, na kolana, czapeczka z głowy i poczekaj, masz jakieś drobne? Nie, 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 wracamy, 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 wracamy na pozycję i taki przechodzień, jakby mu dawał pieniążki. Tak, tak, tak.
To udawaj, że idziesz, Adam, seka.
Dobra.
Wyobraźmy sobie to, że tak naprawdę ja idę i rzucam tobie pieniądze.
Trzymaj medal.
I takie zdjęcie zrobimy. Dokładnie takie zdjęcie zrobimy. No, no dobra, Wielka, to chciałbym cię poinformować, że razem z Dredziarzem wylatujecie z kanału oficjalnie i tyle.
O, pięknie. Dobra, weź skończ już z tymi swoimi prankami. Dredziarz mi wszystko powiedział.
Dobra, pokaż mi te fotki. Dobra, sobie...
Ale nie, jak to, co ci powiedział?
Poczekaj, ja sobie...
Wylatujesz w tym momencie z kanału razem z Dredziarzem.
No powiedział, że robisz sobie z nas pranka jak zwykle.
Nie, nie robię pranka.
O.
Przecież Dredziarz powiedział, że robisz pranka.
Uuu, ale fotunia wleci.
No to cię okłamał. Eee...
Czemu powiedziałeś mi, że robi pranka? Ale wytłumaczysz mi, o co chodzi?
Brak słów, brak słów.
Dredziarz powiedział, że, robi, że robisz nas pranka, że nas tak traktujesz cały dzień.
Nie, nie robię żadnego pranka.
Dlatego ja się tak zachowałam.
Nie.
Dlaczego ty mi tak nagadałeś?
Ale foteczki! Ale foteczki!
A co? A tak jest?
Pa.
Nie, te foteczki są obrzydliwe.
Wbijajcie na Instagrama Hubert Węska, Hubert Węska, Instagram, pa.
Ale ty już nie jesteś na kanale. Wyleciałeś z kanału, czaisz?
Ej, możemy pogadać, no bo ja nie chciałam tego, ja myślałam, on mi co innego nagadał, a te, te foteczki są obrzydliwe, więc ja nie rozumiem, o co ci chodzi.
Co? Co? Ale o co ci chodzi, no?
Sebekę robiłam z ciebie, bo tak mi powiedziałeś.
Mhm, no dobrze, ale... No ale co?
Ale co to?
No właśnie, oddawaj moje rzeczy.
No dobra, to, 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 to powiedz mu, że, że są obrzydliwe fotki i cię zostawię w pracy. I powiedz, że sam jest, że cały cały jest
Aha, y, y, aha, czyli...
Ale one są obrzydliwe, ja nie kłamię, ja po prostu beki robię.
obrzydliwy. Ale to powiedz, że, że on jest jeszcze obrzydliwy.
W ogóle cofnij się jeszcze rzeczy.
Jesteś obrzydliwy.
No i, no i, do, no i dobra, no i, no i nie masz pracownika już żadnego.
Aha, do, do, a dowartościowałeś się już?
<laughs> Nie, nie dotykaj kamery.
Dowartościowałeś się?
Nie masz żadnego pracownika.
Ja nie dotykam kamery.
Jakie chorągiewki, ty.
To jest twoja bluza.
Dobra, dowartościowałeś się.
Ale dredziarz, wylatujesz z kanału.
A dlaczego?
Tak?
Ale ty jesteś takim zasranym kłamcą, to jest tak obrzydliwe, co? To jest tak obrzydliwe. Jak w ogóle ja się mogłam nabrać jak zwykle?
Meneliada totalna. Szkoda słów. Słuchaj, to ogólnie, to, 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 to całe zajście to był prank.
Aha, to było wszystko prank.
To był wszystko prank. Ty się zachowałeś w porządku. W sensie, słuchałeś się mnie, tak?
Starałem się tak, no bo nic nie ma za darmo jednak, trzeba sobie zapracować.
Eee, słuchaj, dredziarza przywrócę na kanał, bo dredziarz się zachowuje tak, jak zachowuje się. E, Karina była wtajemniczona, czyli Karina wszystko wiedziała, ale Mariusz za to, co zrobił, na serio zostanie wypieprzony z kanału.
Aha, aha, no. A, no to Mariusz miał takie wywalone na wszystko.
I serio zostanie wy wywalony z kanału dzisiaj.
Skitu?
Bez kitu. Wywalam go z kanału.
No ale też wiesz, jaki jest Mariusz.
Nie obchodzi mnie to, wywalam go z kanału, po prostu wyrzucam go.
To jest twój kanał, no to ja nie mogę decydować.
Także e, pozbywamy się Mariusza w dniu dzisiejszym e, z kanału. Musisz mi e, pomóc, bo na pewno będzie stawiać opór.
No z, z udręką i z kamieniem na sercu, ale pomogę, no niestety.
Dobra, Adam już poszedł tam, oczywiście prankuje go, Mariusz nie zostanie wypieprzony z kanału, ale mimo wszystko, no Nie zachował się w porządku w stosunku do mnie, e, także no trzeba będzie zrobić na nim pranka, bo on doskonale sobie zdaje sprawę, że ja nagrywam film, dlatego no już ciężko go podejść. Widzicie, jak on reaguje. Dlatego ja wiem, że on wie, że ja nagrywam film, ale ja teraz go uświadomię, że niby chciałem sprawdzić, to jest w stosunku do mnie w porządku i powiem, że Mariusz nie był w porządku. Oczywiście dredziarza będę musiał za chwilę po niego zadzwonić, bo on w ogóle gdzieś poszedł, się na nas obraził. Także zobaczycie teraz grubego pranka, grubego, grubego. Dobra, jesteście wszyscy tutaj, e, to chciałbym o czymś poinformować. Gdzie jest Mariusz? Chodź, stań, bo może, może się o coś oprzyj. Kończymy w tym momencie ten film. Ten film polegał na tym, że... No nie wiem, jak ci to powiedzieć.
Dobra, gadaj no.
Że sprawdzałem waszą lojalność.
No i co?
I jedna osoba z założenia miała odpaść z kanału. Bo było potrzebne jedno miejsce, bo miałem wprowadzić nowych ludzi z, od, od Remka. E, Ustawiłem, on będzie mi płacić za to i dlatego miałem pozbyć się jednej osoby, e, która będzie zachowywać się w stosunku do mnie najbardziej perfidnie. Dredziarz zawsze zachowuje się perfidnie. Karina była wtajemniczona, Karina wiedziała, że to jest e, film. Adam zachował się lojalnie w stosunku do mnie. Wiolka jest jak zawsze głupia i po prostu nie ma co zwracać uwagi, ale ty zachowałeś się perfidnie, chamsko w stosunku do mnie i dlatego podjęliśmy decyzję, że ty po prostu odpadasz z kanału.
Co?
Kto tu jest kurde chamski?
Ja podjąłem, ja podjąłem decyzję, że odchodzisz od nas. Nie, bo nie byłeś w stosunku do mnie lojalny. Nie, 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 nie wykonywałeś moich poleceń.
No ja myślałem, że to film jest.
Dobra, wyjdź.
No był film, ale mimo wszystko chciałem sprawdzić waszą lojalność.
Idź. Idź już stąd.
Nie, ja nie chcę.
Nie, nie rozumiesz?
Nie.
Chciałem sprawdzić waszą lojalność, nie jesteś lojalny w stosunku do mnie.
Jestem, ale myślałem, że to jest film po prostu.
No nie, Mariusz, był film. Dobra, yy, odwieźć cię do domu? Chcesz wziąć rzeczy? Czy wysłać cię pocztą? Wrócisz sobie. Ja ci mogę dać tysiąc złotych na powrót do Szczecina w tym momencie.
A co to był za film? Bo mnie nie było tak ogólnie, ja nie wiem, o co chodzi.
Nie chcę pieniędzy od ciebie, tylko...
Dobra, Karina, zadzwoniłaś do dredziarza? O, już jest.
To co, mam jechać z wami czy zostać? Bo mogę tu zostać.
No tak, no to był prank, no.
Chodź na chwilę, chodź na chwilę.
No, to był prank.
Chodź, kamerzysta,
Um, ale Mariusz na serio wylatuje.
Ale, ale co?
kamerzysta, chodź na chwilę.
Y, jaki prank?
Mariusz na serio wylatuje, bo chci chciałem sprawdzić, kto jest najbardziej lojalny, a wiem, że ty się zachowujesz, jak
Dobrze, chodź na chwilę.
Ale jestem przebiegły, jestem przebiegły, już wiedziałem, że to jakiś prank.
się zachowujesz. Nie, bo ty, ty Mariusz, się zachowałeś w stosunku do mnie nie w porządku.
Dobrze, chodź na chwilę.
Nie.
Chodź na chwilę.
Ale o czym miałem z tobą rozmawiać?
Chodź, porozmawiać.
To, czyli mam się pakować już do auta, tak?
No tak, możesz się pakować do auta.
Proszę
Patrz, jak on
A wiesz, że jesteś...
cię, no.
kłamie.
E, nie powiem kim.
Dobrze, nie schodź, bo zaraz będziesz na jego miejscu.
Kłamie.
Chodź na chwilę, proszę cię.
Nie strasz, nie
Udawane?
Nie no, porozmawiaj z nim.
strasz, bo się zestrasz.
No porozmawiaj z nim.
Ale ja nie mam o czym z tobą rozmawiać.
A, a kogo chcesz wziąć od Remo?
Chodź.
Chłopaka czy,
Yy, on
Przepraszam cię, no.
chłopaka czy dziewczynę?
załatwi. Dwie dziewczyny.
A to nie, no to już tylko przyjmij.
Nie. Dwie dziewczyny, jednego chłopaka.
No to weź dwóch chłopaków. A ładnego?
Wszyscy jednego.
No to dobra, no to sorry Mariusz, wylatujesz.
Nie, to w sumie nie rozmawiaj. To w sumie nie rozmawiaj z nim, to idź.
Mariusz, to sorry, no już nie ma dla ciebie tutaj miejsca. Było, ale już się zmyło.
Dwie dziewczyny to okej.
Jesteś nie Lola, nie... No właśnie, no o
Lo, lo, lojalne.
No, no, no zachowałeś się w stosunku do mnie.
to chodzi. No i musisz wylecieć, tak.
Ale to nie jest śmieszne, nie? Bo on na serio wylatuje z kanału.
No i dobrze.
Dobra, wsiadaj do auta i wracamy do domu, już, już nie pogrążajcie się.
Przystojniejszy przyjdzie.
Mariusz, ale
Nie, dwie
Dobra, to co, jedziemy?
co się stało?
laski przychodzą.
Właśnie nie ma się czym przejmować.
No czemu z nim nie porozmawiasz, jak chce?
Ale po co? Przystojny facet przychodzi dwie laski.
Nie, serio, potrzebowałem, potrzebowałem miejsc, bo Remo zaproponował mi e, rozprowadzenie ludzi za pieniądze.
No ale nie możemy go tutaj tak zostawić.
Ale nie, ja mówię na serio.
No i
Zaproponował mi
No, ale...
co? I, i wywalisz e, naszego kumpla, ponieważ...
prowadzenie pieniędzy. Tak, tak, bo chciałem... Bo, nie, bo jest
E,
Ale widzisz, nie ma żadnych skrupułów.
nielojalny w stosunku do mnie.
no, bez, bezwzględność, surowość, zimność, chłodność, e, taka, e, no...
Cały kamuś, no słucham. Ale czy to jest nic nowego?
Nie no.
Nie no, w sumie spójrz, on tam płacze, on płacze.
No, to jest norma.
Weź, on, on, on płacze.
Zostaw mu tylko walkę, tak?
I co, ja mam go pocieszać? Ja mam go jeszcze pocieszać?
Nie wiem, jak uważasz.
Sam mnie dzisiaj zdenerwowałeś. Idź do niego.
Nie. Chodź.
Nie no, idź pogadaj, idź.
Nie, zostaw.
Aha, jednak mówisz, że on jest zły, a go namawiasz, żeby był zły.
No tak, bo mają dwie laski przyjść, jakiś fajny dredziarz i ma jakiś przysto...
Aha, czyli dbasz o moje zdrowie, tak?
jakiś przystojny chłopak, tak?
Czyli dbasz dla mnie, żebym ja miał dobrze.
No tak, no wszyscy będą mieli dobrze, oprócz Mariusza.
No i dla siebie oczywiście. No, no to co, jedziemy.
Jesteś z tego zadowolony?
Ja jestem, a ty
No to pakuj się.
No to wsiadamy
jesteś?
No to wsiadamy.
do auta i wracamy do domu.
Nie no, pogadaj z nim, naprawdę, no.
Dobra, pakujecie się?
Dobra, weź już tą kamerę, bo nas wkurza.
Co?
Odjedziemy tak po prostu.
Weź Karinka nogę.
Weź już tą kamerę i nas nie nagrywaj.
I co, tak odjedziemy po prostu, no ale zobacz na niego, no porozmawiaj z nim może chociaż.
Odjeżdżamy. Ale o czym ja mam z nim rozmawiać?
No nie wiem, no może chociaż coś jakoś spróbuję to wytłumaczyć, nie wiem, no może też myślał, że nagrywamy jakiś film, może też coś tam podejrzewał i po prostu dlatego się tak zachował, nie wiem, ale no Mariusz to też Mariusz, Mariusz też tak się potrafi zachować w sumie.
No ale zobacz, jak się zachował.
Też, też wiemy jaki on jest, ale on jest częścią naszego składu, więc...
Nie, nie ma opcji, nie ma opcji.
Ale chociaż z nim porozmawiaj, no proszę, zrób to dla mnie. Jako że byłem lojalny, to proszę porozmawiaj z nim, chociaż chwilę.
Mamy z nim porozmawiać, tak?
Tylko z nim porozmawiaj, zobacz co ci powiem. I tyle, o tyle cię proszę.
Co jest, Mariusz?
Nic, myślałem, że to jest film.
Co, ty płaczesz?
Nie, nie wiedziałem, że to jest film na serio. Myślałem, że to jest film i sobie żarty robiłem po prostu. Mogę zostać? Proszę cię, no.
No nie ma miejsca dla ciebie, przykro mi. No mówiłem, że jedna osoba musiała odpaść dzisiaj.
Ale ja bym się tak nie zachowywał, nie nagrywaj tego, proszę cię.
Co jest, Mariusz? Czemu płaczesz? To tylko kanał, tylko filmy. Mariusz, musiała jedna osoba odpaść, no padło na ciebie.
Ale dlaczego na mnie? Jak, ja bym się tak normalnie nie zachowywał, tylko myślałem, że to jest film. Bo Dredziarz powiedział, że pranka robisz.
I uwierzyłeś dredziarzowi. Znaczy robiłem, to był teoretycznie prank, ale tak, tak naprawdę chciałem was sprawdzić. I ty się okazałeś najmniej lojalny.
Nie, ja nie chciałem, żeby tak wyszło.
<laughs> Haha, debilu, to jest prank, nadal to jest prank. To jest nadal prank. Poryczał się. <laughs> To jest prank, to jest nadal prank, a ty się popłakałeś. <laughs> Popłakałeś się.
No to był prank, ja też zostałem wtajemniczony.
Jezu. To był prank w pranku. To był prank w pranku, rozumiesz? Prank w pranku.
Nie no, stary, nie rób już więcej tak, bo...
W sensie podwójny.
Ja już w pewnym momencie naprawdę pomyślałem, że to jest poważnie i dlatego. Ale cieszę się, że jednak jesteś z nami, cieszę.
Jezu.
Ale dobrze, dobrze, bo tak się, tak się cieszyłeś przez cały film, tak się to bawiło, tak cię...
No bo, bo ja myślałem serio, że to jest, wiesz, że to że, że już na serio teraz się, wiesz, zdenerwowałeś, a chcesz na filmie pokazać, wiesz, jak odchodzę i dlatego myślałem, że, że to jest na serio.
Nabierze pokory teraz, teraz nabierze pokory. Na pewno.
Jezu, ale... Nie, no nie rób już takich żartów, nie?
Taki pełen szczęścia, tak?
Możecie się przytulić. <laughs> Także cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie udało się sprankować Mariusza za pierwszym razem, bo cały czas podejrzewał, że to jest prank. No to, to już muszę bardziej użyć głowy, żeby ich sprankować tak naprawdę, bo oni już wiedzą, że ja nagrywam filmy. Dlatego musi to wejść na nowy poziom, musi być prank w pranku, czyli po, po, podwójna incepcja. Wydaje mi się, że niekiedy będziemy musieli podchodzić nawet do potrójnej incepcji. Nie wiem, czy wy w ogóle zrozumiecie takie filmy, bo to będzie dla mnie ciężko do zrealizowania, a co dopiero dla was do zrozumienia, jak ciężko teraz ich prankować, ze względu na to, że no oni już po prostu wiedzą, że te filmy są codziennie i że ja staram się po prostu ich prankować, także no, no cóż, no na razie się udaje, na razie, na razie podwójna gra wchodzi bardzo fajnie, ale nie wiem, czy nie, zaraz nie będzie potrzebna potrójna. Także no cóż, no mam nadzieję, że film wam się podobał, bo mi się podobał. Widzimy się już jutro o piętnastej trzydzieści, tak jak codziennie. No i do zobaczenia, mordeczki. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Pa, pa.